Dla jednych to pasja, dla drugich dobry sposób na spędzenie wolnego czasu. W hali Tarnowskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji trwają zajęcia ze wspinaczki sportowej. Zmagania na ściance jak co roku cieszą się dużą popularnością dzieci i młodzieży. Zajęcia odbywają się w ramach akcji Lato w mieście.
Lubię wspinaczkę, bo to moim zdaniem ciekawy y, sposób właśnie na spędzanie wolnego czasu.
Teraz na wakacjach są nudy, a przy okazji się sobie troszkę mięśnie wzmocnić.
Jak się wspina, to się czuje duże emocje, najbardziej jak się jest już w górze, ale też strasznie trudno jest wejść na te wy, wypukłości na ścianach.
Mnie się najbardziej podoba wspinaczka, ponieważ to jest takie fajne, taka fajna satysfakcja, jak się wychodzi do samej góry i się jest w tym dobrym.
Nie czuję się strachu, ale się czuję tak jakby takim królem.
Jest udostępnionych pięć takich łatwych dróg wspinaczkowych. Do każdej drogi jest przypisana osoba, która jest przeszkolona z asekuracji. Bardzo łatwe drogi, dzieci takie przedszkolne są w stanie wyjść na te drogi.
Najbardziej bolą ręce.
Po jednym dniu zazwyczaj bolą mięśnie na rękach, czasami na nogach.
Trzeba mieć przede wszystkim mnóstwo siły yy, i jednocześnie w rękach i w nogach. No i trzeba mieć odwagę.
Jeżeli chodzi o naukę wspinaczki, to może takie pierwsze kroki ze wspinania, oswojenie się ze ścianą, z wysokością, zobaczenie, jak to wszystko wygląda, żeby się później właśnie podczas nauki wspinania nie bać. I tak większość tych osób, które trenują już w sekcjach wspinaczkowych w Tarnowie, właśnie zaczynało na takich zajęciach ogólnodostępnych.
Dodajmy, że zajęcia ze wspinaczki sportowej potrwają do pierwszego tygodnia sierpnia.